W tej chwili w jakim aucie się znajdujemy?
To jest Citroen DS z 73 roku, czyli praktycznie można powiedzieć końcówka produkcji, silnik 1970, 98 koni mechanicznych. Auto było produkowane od roku 55. Na salonie w Paryżu pierwszego dnia sprzedaży pokazania tego samochodu przyjęto 12 tysięcy zamówień. To jest auto z układem hydropneumatycznym, po prostu po odpaleniu silnika podnosi się do góry do jazdy. W tej chwili, ponieważ już dosyć długo stoi, układ hydrauliczny po prostu pozwolił, że to auto, że tak powiem, upadło na asfalt sobie. Także tu jest skrzynia jeszcze czterobiegowa, auto jest zachowane praktycznie w 90% w oryginale, ma zmieniony tylko lakier i tapicerkę wewnątrz.